Cześć, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Total War Warhammer trzy. Tym razem poruszymy top pięć najlepszych potworów w zwarciu według mnie. Ja oceniałem tak naprawdę na podstawach pancerza, dyscypliny, ataku zwarciu, szarży. Są to potwory, które walczą tylko w zwarciu, nie posiadają żadnego strzelania, żadnych zaklęć, żadnych po prostu bonusów dodatkowych na odległość. I tak jak mówiłem, to jest moje top pięć, więc każdy może mieć inne. Zapraszam również Cię do komentarzów i na przykład Twojej opinii odnośnie tych top pięć i jakie Ty na przykład masz top pięć według siebie. No to nie przedłużajmy, lećmy po kolei. Miejsce piąte. Jeśli chodzi o top pięć, jest to frakcja Krasnoludy Chaosu. Posiadają oni potwory bestie Niszczyciel Kadai. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem. Bardzo dużo tak naprawdę ma H P, bo dziesięć tysięcy ponad. sto dwadzieścia pancerza to jest naprawdę dużo jak na potwora, chyba jeden z takich czołowych. sześćset osiemdziesiąt damage'a dosyć sporo. Jedynie czego mu brakuje, wydaje mi się, że dyscypliny na pewno i ewentualnie jakiejś szarży, żeby też mógł szarżować w jakieś jednostki. Dlatego też wydaje mi się, że to, to będzie dobre miejsce na top pięć ze względu chociażby na pancerz, na życie, no i na siłę broni, która jest dosyć ogromna, bo aż sześćset osiemdziesiąt to jest naprawdę dużo. Więc w takim razie przejdźmy teraz do top cztery. Miejsce czwarte. Nadszedł czas na top cztery. Top cztery należy do Kislewu, do potwora z Kislewu. A tym potworem jest niedźwiedź żywiołów. Dosyć mocna jednostka. Po pierwsze ma też niezłomność, czyli nie da się po prostu złamać. sześćset siły broni jest bardzo dużo, dziewięćdziesiąt pancerza i sto dyscypliny. Dlaczego on jest na top cztery, a nie na top pięć zamiast Kadai? No ze względu na samą dyscyplinę plus niezłomność, co jest bardzo dobre. Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe bonusy, te zielone, na przykład pancerz, przebicie pancerza wywołuje terror, no to większość tych potworów, co będzie w topce, wywołają terror plus przebicie pancerza, więc o tym nie będę po prostu wspominał, żeby zaoszczędzić twój czas. Wydaje mi się, że te niedźwiedzie zasługują specjalnie spokojnie na top cztery, bo są dosyć mocne. No i ta sama niezłomność ich też tak naprawdę dosyć bonusuje. Więc przejdźmy zatem do top trzy. Miejsce trzecie. A jeśli chodzi o top trzy, top trzy należy do Wielkiego Kataju, bo tutaj jest aż tak dużo potworów, że jest co wybierać. <laughs> Jeśli chodzi o tak naprawdę Kataj, to mamy terakotowego strażnika. On ma ociężałość, no, że jest tam gdzieś dos-, dosyć wolny, ale jeśli chodzi na przykład o bonusy, o życie, to dwanaście, no prawie trzynaście tysięcy życia, bardzo dużo, sto pancerza, sto dyscypliny, no to jest bardzo góruje, atak zwarcia sześćdziesiąt pięć, więc też bardzo dużo. I jeszcze sześćset siły broni. No wydaje mi się, że bardzo porządny potwór. Pamiętaj, że ja też oceniam na zasadzie, jakby walczył potwór na potwora, y, względem statystyk, a nie na przykład, że ten potwór na przykład by strzelał czy coś. Pamiętaj, że to jest poradnik odnośnie zwarcia i top pięć potworów w zwarciu. Więc wydaje mi się, że to takie dobre top trzy, więc przejdźmy w takim razie do top dwa.
Miejsce drugie. A oto i oczekiwane top dwa. Jeśli chodzi o top dwa i top jeden, to miałem bardzo ciężki wybór, który jest lepszy. No ale tak padło, to tak niech będzie. Za to to są jaszczuroludzie. Jaszczuroludzie mają dosyć sporo potworów, więc też było co tutaj wybierać. Tylko pamiętaj, że mówimy o potworach ze zwarciu. Jeśli chodzi o potwory w zwarciu, jest bardzo fajny potwór dziki Waranozauru. Nie wiem, niech nie będzie tak. piętnaście tysięcy damage'a, znaczy życia, tak naprawdę bardzo dużo, ogromnie względem tych poprzednich potworów. sto pancerza też nieźle. Dyscyplina dwadzieścia pięć na minutę, znaczy sześćdziesiąt dyscypliny, więc bardzo mało. Ale za to siła broni siedemset pięćdziesiąt, no bardzo dużo. Jedynie co górowało między jedynką a dwójką, no górowała tak naprawdę dyscyplina, bo ona też jest ważna, jakby walczyły ze sobą, kiedy szybciej się podda ten potwór. Więc to jest takie dosyć mocne top dwa. Miejsce pierwsze. A to i oczekiwane przez wszystkich top jeden. Pytanie, czy ktoś się w ogóle to spodziewał, że to będą orkowie? Wydaje mi się, że tak. Dlaczego? Co orkowie mają takiego niezwykłego w potworach? No jakby nie patrzeć, nieujarzmiony monolit to jest bardzo mocna jednostka, sto pięćdziesiąt pancerza, sto dyscypliny, szesnaście tysięcy życia, no sześćset obrażeń, no dosyć mocna jednostka, wydaje mi się, że najmocniejsza. Moim zdaniem powinna dostać też trochę nerfa, bo jest naprawdę bardzo potężna. Jeśli zrobisz u orków potężną armię odnośnie monolitów plus czarnych orków, no to ta armia jest po prostu nie do zatrzymania, a też jest bardzo prosta w budowie, więc wydaje mi się, że zasługuje zdecydowanie na top jeden. Powiedz w komentarzach też, co o tym myślisz. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, zostaw suba i oczywiście jakiś komentarz. Będę robił też więcej serii poradników, czy tam top pięć, top trzy, na przykład potworów, jednostek i nawet bohaterów, więc do następnego w takim razie. Dzięki, cześć!